Katarzyna Dowbor jest obecna w mediach od prawie czterdziestu lat. Na początku związana z T V P, od dwa tysiące trzynastego roku przez następne dziesięć lat pracowała w Polsacie. Po rewolucji w telewizji polskiej Dowbor ponownie znalazła miejsce na Woronicza, zostając jedną z prowadzących Pytania na śniadanie. W trakcie konferencji ramówkowej T V P, ukazującej plany stacji na jesień, prezes zarządu T V P Tomasz Sygut informował widzów o nowościach i kierunku, w jakim ma podążać telewizja publiczna. Zdajemy sobie sprawę, że to pierwszy krok, żeby ta instytucja znów słynęła z tego, co jest w niej najlepsze, z wiarygodności, a nie z tego, z czym w ostatnim czasie się kojarzyła, z propagandą i pogardą. Tomasz Sygut jasno powiedział, że aspekt misyjny T V P jest dla niego ważny, a stacja planuje pomagać tym, których doświadczył los. Misja telewizji publicznej to walka z wykluczeniem i my chcemy naprawdę pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują. Jesienią z kopyta rusza Fundacja Telewizji Polskiej i zgadnijcie Państwo, kto stanie na jej czele, Katarzyna Dowbor. Wyraźnie poruszona prezenterka z dumą przejęła mikrofon, by dodać od siebie kilka słów. Drodzy Państwo, nie ma nic piękniejszego niż pomaganie i zawsze marzyłam o tym, żeby ta telewizja publiczna, dla wszystkich, pomagała tym, którzy są wykluczeni, którzy są w najtrudniejszej sytuacji. Bardzo dziękuję, że mamy podobne zdanie, panie prezesie. Powiedziała Dowbor. Tomasz Sygut dodał tylko, nie mogliśmy mieć innego.